Błogosławieństwa nazywane są drogowskazami do szczęścia, do szczęśliwości, do spełnienia, zatem też do świętości. I choć ta droga wydaje się dosyć paradoksalna i niemożliwa, jak można być szczęśliwym, skoro te cechy, o których mówią błogosławieństwa, na pierwszy rzut oka zupełnie do szczęścia ani nie prowadzą, ani go nie wyrażają, to jednak Jezus właśnie od tego zaczyna swoje wielkie kazanie na górze. Od pokazania celu. Po co to wszystko? Wielka jest wasza nagroda w niebie. Czyli nie tylko mam patrzeć na moje tu i teraz, ale także daleko w przyszłość, w przyszłość eschatologiczną, wieczną, tą, która jest poza śmiercią. Papież Franciszek dokonał bardzo ciekawego komentarza tych błogosławieństw, analizując każde zdanie bardzo dokładnie. W adhortacji Gaudete et Exsultate, ten tekst już ma 2,5 roku, ale myślę, że warto do niego wrócić i popatrzeć, w jaki sposób można zaktualizować te poszczególne wezwania. To jest ciekawe, że każdemu z błogosławieństw papież poświęca od 2 do 3, nawet 4 punktów i każdy z nich kończy takim refrenem. To właśnie jest świętość. Chciałem, abyśmy wysłuchali, w jaki sposób papież Franciszek przekłada błogosławieństwa właśnie na program do świętości. Być ubogim w duchu, to właśnie jest świętość. Reagować z łagodnością i pokorą, to właśnie jest świętość. Wiedzieć, jak płakać z innymi, to właśnie jest świętość. Pragnąć i łaknąć sprawiedliwości, to właśnie jest świętość. Patrzeć i działać miłosiernie, to właśnie jest świętość. Zachować serce wolne od wszystkiego, co plami miłość, to właśnie jest świętość. Rozsiewać wokół siebie pokój, to właśnie jest świętość.
Godzić się każdego dnia na drogę Ewangelii, nawet gdyby miało to by na nas ściągnąć problemy. To właśnie jest świętość. I tu też a propos prześladowań, papież Franciszek zwraca uwagę na to, że te prześladowania prowadzą do świętości, właściwie przyjmowanie tych prześladowań, wtedy jeżeli one są z powodu Jezusa i Ewangelii, bo często możemy być prześladowani z innych powodów, jakiejś naszej gnuśności, słabości, hipokryzji. I to zupełnie nie są powody do tego, żeby z tego powodu być szczęśliwym, że ktoś właśnie jest wobec nas niechętny, ale nie z powodu Ewangelii. I papież też pokazuje takie przejawy świętości we współczesnym świecie, po czym można poznać świętego. Pokazuje, że świętość polega na wytrwałości, cierpliwości, ale też łagodności. Mówi też o tym, że święty jest radosny i ma poczucie humoru. To jest dosyć ciekawe, że świętych właśnie po tym można rozpoznać. Nie po jakiejś takiej zawziętości, czy smutku, apatii, ale właśnie po takiej wewnętrznej radości. Także po śmiałości i namiętności rozumianej jako pasja życia, jako entuzjazm, z którym idę do świata, podejmuję zaangażowanie. I też świętość według papieża Franciszka jest realizowana we wspólnocie. Nigdy nie jest w pojedynkę, ale zawsze jest wśród innych osób, które mogą myśleć podobnie, z którymi jakoś staram się budować jedność, od których uczę się kochać i którym daję miłość. I wreszcie w nieustannej modlitwie. I tu ciekawe, że papież zwraca uwagę na modlitwę przedłużoną, modlitwę ciszy, by lepiej zrozumieć Boży język, interpretować prawdziwe znaczenie inspiracji, które, jak wierzymy, zostały nam dane, uspokoić nasze troski i na nowo zobaczyć całe nasze życie w Bożym świetle. I może właśnie dzisiaj, w tym dniu, kiedy nie możemy być na cmentarzach, ale możemy w inny sposób i myśleć, i modlić się za zmarłych, ale możemy także wzmacniać więzy rodzinne, No ja mam takie doświadczenie, że mam takich krewnych, z którymi spotykam się raz do roku i to tylko na cmentarzu, wtedy przy grobie bliskich, ale to jest coś, co jakoś łączy. I może też mamy takie doświadczenie. To pomimo tego, że może dziś ich nie zobaczymy w takich okolicznościach jak zwykle, ale można zadzwonić, porozmawiać, nawiązać kontakt. Dzisiejsze święto, dzisiejsza uroczystość może nam zatem przynieść pokój, wyciszenie, uspokojenie, jeżeli popatrzymy na to, co się dzieje w tym Bożym świetle, ale znajdziemy też w sobie ciszę na przedłużoną modlitwę, na spotkanie z Bogiem i pozwolimy, aby to On nas przez ten czas poprowadził.